Cześć, witajcie. Dzisiaj znowu z warsztatu. Znowu, dawno mnie nie było w warsztacie w sumie. Znaczy ja byłem, was nie było. Yy, Dzisiaj chciałem poopowiadać chwilę, co znowu z Manitou. Ale nie, nie, nic się, nic się nie stało, po prostu yy, chcia, chciałem wytłumaczyć i opowiedzieć yy, przez ten niecały rok, co się tam jeszcze wydarzyło z nią. Na całe szczęście nic tam yy, wielkiego, poważnego się nie działo. Bo jak mówiłem to nieraz, że jak robiłem ten remont w ubiegłym roku, to znaczy to był ten rok, ale na początku, w styczniu, to chcę to zrobić tak, żeby już nie wracać do tematu. No niestety nie udało się tak na wszystko na raz zrobić. No bo wiecie jak to jest, jeżeli coś może iść nie tak, na pewno tak pójdzie, dlatego było kilka poprawek, ale takich jedna bardzo wkur- denerwująca, a reszta taka wiadomo, mo- mogło się coś tam przyda- przytrafić. Maszyna zrobiła trzysta godzin do tej pory od remontu. Czy to dużo, czy to mało? Kiedyś robiliśmy dużo więcej, no teraz wiadomo, w chlewni obsługuje tamta maszyna, także tu już ileś godzin wiadomo w roku odchodzi. No a tutaj tą ładowarką też aż tak super dużo roboty nie ma, żeby yy, wiadomo kręcić jakieś tam mega przebiegi. Na nasze potrzeby wystarcza w zupełności. Teraz moje kilka rzeczy, które autorsko wymyśliłem. Pierwsza rzecz. Pamiętacie, wymieniałem tutaj yy, ślizgi. Tu są przykręcone ślizgi od teleskopu. Teleskop jest schowany. Yy, I tak, te śruby wszystkie szło odkręcić. Nie szło odkręcić tych do góry, dlatego postanowiłem wbić po prostu okrągłe zaślepki do, do rury. Takie wiecie, ze sklepu kupione. Na pewno to lepiej wygląda i na pewno będzie pod tym względem lepiej, że nie będzie trzeba się męczyć z tymi śrubami tam kiedyś później. To jest pierwszy taki tutaj mój, że tak powiem, moje usprawnienie. Tu zauważcie śrubki, te wszystkie, wszystkie, większość śrubek tych właśnie szóstek, takich do osłon skręcania, to są A... To jest akurat, co to jest? Ta nie. Nie wiem czemu, ale... A ile one tam są? A dwa czy A cztery? Nierdzewka albo kwasówka. Po to, żeby po prostu szło to odkręcać bez problemu i był święty spokój z tym, bo wiadomo, te szóstki to się ukręcają, potem trochę gdzieś rdzy złapie, to nie idzie tego odkręcić, albo klucz obskoczy, albo kurczę się ukręci i tyle. Następny temat, mój pomysł, tu zobaczcie, jest smarownik od sworznia, od zwrotnicy. Ja tu zastosowałem taki, zobaczcie, Kurde, teraz nie wyciągnę. A, to, to jest y, nic innego jak y, puszka po wtryskiwaczu. Do środka jest wciśnięte trochę smaru i założony jest to na smarownik, przez to jeżeli chcemy smarować, wystarczy to ściągnąć, wiadomo, tu lekko odczyścić i mamy po prostu czysty smarownik. No czysty, w smarze jest, ale smar nie szkodzi. Nie ma problemu z tym, że, bo to zawsze jest błoto, gnój, nie wiadomo co jeszcze. Dlatego taki, taki mój, mój, że tak powiem, patent, osłonka na ten, ten smarownik, on jest taki długi, taki, także, także takie ułatwienie. Co jeszcze? Z takich ułatwień to już wszystko. Ułatwień, udoskonaleń, że tak powiem. No, udoskonalenia to tak huczne słowo. Co mi nie wyszło przy naprawie? Tu, co, co wyszło i z czego jestem bardzo zadowolony, z całokształtu. Naprawdę fajnie ta maszyna teraz chodzi. Szczególnie jestem zadowolony z teleskopu, który tam wyciągałem i tym siłownikiem wypychałem. No jest idealnie równo, prościutko, także jestem bardzo zadowolony z tego. Z czym był problem? Problem był z tu po naprawie tego siłownika. Niestety mieliśmy wyciek oleju. Nie taki, że kapało, lało się. Okazało się, że przy składaniu tego siłownika po prostu ścięłem uszczelniacz. No to było robione zimą, wiadomo. Zimą jest zimno, i, a złożyć ten siłownik też na maszynie nie jest tak super prosto. Musiałem to poprawić, musiałem wymienić jeszcze jeden uszczelniacz. Niestety trzeba było kupić cały zestaw. No szło dobrać, ale już chciałem zachować się w oryginale i, i dlatego kupiłem cały zestaw. Złożyłem to i teraz jest dobrze. Do złożenia myśl, myślę, że kiedyś będę miał okazję, to pokażę Wam, jaki, jaki patent zastosowałem, żeby to dobrze złożyć. Także tu jest wszystko ok. Tutaj węże i, i przewody i syf trochę, no ale wiadomo, tam zboże się ładuje nieraz to. Teraz tak, tutaj mam jakiś tam lekki wyciek z hydrauliki, z tych węży, tych, tych cienkich, także pompa jest... I pompa też się, ta, ta pompa hydrauliczna też się trochę, że tak powiem, poci, zresztą widać. Ale to nic, tam te troszeczkę oleju to nie szkodzi. Gdzieś jakiegoś węża też jeszcze tam zaczyna kapać, tych, z tych cienkich takich. Muszę to tam kiedyś najrzeć przy czasie, ale tam na razie nie, bo nie mam czasu. Ta łapa, którą tu tutaj przerabiałem, przykręcałem na większą ilość śrub, trzyma zarąbiście, wszystko jest ok. No tu jest wszystko, że tak powiem, ok. Oprócz tych delikatnych tam, delikatnego się pocenia, to jest wszystko dobrze. Tylna oś jest ok. I teraz tak, nie wspominałem o tym za bardzo, bo nie wiedziałem w sumie, co jest przyczyną.
Ale miałem taki przypadek przy tej ładowarce, że yy, nie chciała jeździć. Włączało się jazdę i nie jechała. Dopiero po przerzuceniu tego przełącznika nawet w lewo, w prawo zaczęła jeździć. To jest przełącznik, który przełącza nam, yy, że tutaj jest taki mikro wyłącznik i jest przy naciśnięciu hamulca po prostu rozłączy jazdę, bo ładowarka tutaj ma, że tak powiem, tu jest rozłączenie z skrzyni na neutralny. Tu przy joysticku mamy guziczek, to jak, tak jakby to można to nazywać też rozłączenie napędu i przy tutaj, tutaj, tutaj jest dźwignia, żeby, o, słyszycie? Nie pokażę, bo nie będę tam się wciskał. Tu jest też taki do zmiany biegów, tylko przytrzymujemy po prostu i przerzucamy. No i oczywiście, no to co? No to wyłącznik, nie? Kupiłem wyłącznik, to samo, nie jeździ. Mówię, trochę mnie to dziwiło, bo jak nie miałem wyciągnięty, jak miałem wyciągnięty teleskop, to oczywiście wszystkie tam, skrzynia biegów jest pod teleskopem, tam gdzieś tam, tam, tam. To wszystkie wyci- wyciągnąłem, wszystkie te cewki, wszystkie, no dwie są. Cewki, przewody, wszystko poczyściłem, wszystko tam naprawdę zrobiłem cycuś, glancuś na wazelinkę, żeby kurde było już ten, bo mówię, to będzie pewnie przyczyna tego niejeżdżenia takiego, bo to było, że tak powiem, sporadycznie, raz kiedyś. I tak mniej więcej dwa, dwa miesiące po remoncie, yy, tak, tak, już była wiosna taka dosyć zaawansowana. No ładowarka kuźwa, no nie jeździ i nie jeździ. Już nerwy, bo może mówię, to jest rozwalone, to też rozebrałem, tam popatrzyłem, co tam jest, poczyściłem, posikałem jakimś tam szprejem. No niestety nie. No i porozbierałem te wszystkie tu plastiki. Tu, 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 tam, wiadomo, idą wiązki. I się okazało, że jak ruszę wiązką, to zaczyna łączyć tę, tą jazdę i zaczyna jechać. I po nitce do kłębka dojechałem do kasety bezpieczników. Zobaczcie, to jest kaseta bezpieczników. Tak. I tu mamy płytkę z bezpiecznikami, z przekaźnikami, z piździkiem takim tam. No i mówię, no coś jest tutaj grane, bo jak tu ruszam, tu na dole gdzieś zacząłem ruszać, to zaczęła załączać się jazda, nie? I zobaczcie, ten przewód, tu mam śrubokręt, ten brązowy przewód, ten. O, widzicie? Ten brązowy przewód, ten, o, tu jest zataśmowany. On był fabrycznie tak ułożony jakoś dziwnie, że dotykał do spodu tej płytki tutaj, z tamtej strony. Przetarł po prostu się lakier i te, to się łączyło po prostu tak jakby dwa, dwa przewody się łączyły i przez to nie było jazdy. Nie, nie jeździła przez to.
Także taka przyczyna, bo wiadomo, wyciągłem to, nie chciałem tego, bo mówię, no najlepiej by było to termokurczem zrobić, no ale mam wypinać przewód, czy go potem łączyć, bez sensu. No owinąłem tylko taśmą, izolacją czarną i, i będzie dobrze. No i ułożyłem inaczej te przewody, przez co nie będzie, nie dotykają już do, do tej płytki. Po prostu wiecie, no płytka jest, płytka jest tam z jakiegoś tam tworzywa, nałożone są druki, o tak jak tutaj widzicie, macie druk i to jest pokryte takim specjalnym lakierem i lakier się po prostu, jak się zetrze ten lakier, ta warstwa, to mamy dostęp praktycznie do masy czy do prądu i po prostu to jest ta przyczyna tej, tego całego e, zamieszania, że tak powiem. Co dalej mogę powiedzieć, to że to oczywiście jest otwarte teraz, bo to oryginalnie jest, to na potrzeby filmu jest oczywiście otwarte. Tu wszystko jest, o zobaczcie, wszystko jest cacy, nie? Tu jest wkręcik, później to przykręcę. Nieważne. No, siedzenie, nie wiem czy mówiłem, czy nie mówiłem, siedzenie też było u tapicerza. Tu była taka dziura, tu o, w tym miejscu, wiadomo, w ładowarkach się tu niszczy siedzenie, bo jak się wysiada, tylko się zesuwając dupą z siedzenia, no to po prostu robi się dziura. No ale tutaj mamy takiego yy, kilkanaście kilometrów yy, ode mnie jest taki zakład, który yy, regeneruje wszystkie takie różne dziwne rzeczy i zobaczcie, no kurde, naprawdę oryginał, nie? No to znaczy, no widzicie? No jest tu inny odcień, no ale ja pierdzielę, no przetłoczenia, wszystko, cyk. Będę chciał za jakiś czas pewnie zawieźć od sześć pięć podsufitkę do, do nich, bo taka brzydka jest już, zaczyna się tam obwieszać, tam na takie specjalne te, poprzykręcałem na takie klipsy i no i to tym, tam tyle, nie? No a tak poza tym wszystko śmiga. Wymiana oleju musi być zaraz silnikowego, no już trochę przejechane jest więcej, ale to nic, to tam yy, więcej. Manitou w tej maszynie zaleca wymianę oleju silnikowego co pięćset godzin. Ja wymieniam co dwieście pięćdziesiąt, trzysta. No trzysta to już jest tak jak teraz, to już jest huk, co dwieście pięćdziesiąt. Yy, jechałem na dziesięć, dziesięć W czterdzieści, a teraz raczej piętnastka pójdzie, bo czemu? Bo kupiłem beczkę dwieście litrów i, i pojadę sobie na jednym oleju wszystkimi maszynami i tyle.
Także sezon warsztatowy się wkrótce zacznie, ale o, w tym roku będzie ciężko z, z czymkolwiek tutaj w warsztacie, ponieważ mam trochę innej roboty. Wiadomo, musimy yy, parę rzeczy jeszcze zrobić koło chlewni. Yy, inny budynek, który kiedyś była chlewnia, też będziemy raczej, zaczęliśmy już przerabiać nawet na garaż, gdzie kiedyś były lochy, będzie garaż, teraz to na ciągniki i na ładowarkę właśnie, żeby nie stała mi non stop w warsztacie. Także jest tych zadań trochę dużo. Pole zakończone, także pozytywnie. Oprócz ceny świń wszystko jest ok. Także to było na tyle dzisiaj. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.